Na pewno szkoda, że z perspektywy końcówki nie udało się wyciągnąć tego chociażby remisu, bo strzeliliśmy bramkę kontaktową, później mieliśmy gdzieś tam trochę tych takich, powiedzmy, pół sytuacji, aby wyrównać, więc ten niedosyt może być. A całokształt meczu to nie chcę się wypowiadać, bo gdzieś tam wiadomo, Portugalia jest mega mocną reprezentacją. Uważam, że chłopaki się dobrze postawili i szczególnie ten początek, pierwsze 10-15 minut wyglądało dobrze w naszym wykonaniu. Później wiadomo, Portugalia ma bardzo dużą jakość w swojej drużynie, więc nas trochę zepchnęła, ale to jakby na gorąco nie chcę komentować, bo na spokojnie sobie to przeanalizujemy i zobaczymy, co mogliśmy lepiej zrobić. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Jak mam być szczery, rozmawiałem z zawodnikiem drużyny przeciwnej, podszedł do niej po meczu i powiedział, że trochę się bał, że będzie ten karny. Też widziałem teraz na gorąco i spojrzałem, jak to wyglądało i ten kontakt rzeczywiście był. No nie mi to oceniać, czy powinna być jedenastka, czy nie, ale no, można powiedzieć delikatna kontrowersja.
Piotr Zieliński powiedział, że dałeś bardzo dobry impuls tą zmianą. Jak czułeś się na tym lewym wahadle, zmieniając Nikolę Zalewskiego? Rzeczywiście tam kilka twoich akcji było bardzo dobrych, a to wywalczony rzut rożny, a to dobre dośrodkowanie w pole karne, co też selekcjoner powiedział ci przed wejściem na murawę.
Trener do mnie podszedł i powiedział, żebym grał odważnie, podejmował pojedynki i nie bał się wchodzić w dribbling. Gdzieś tam taka moja subiektywna ocena swojego występu to, że nie jestem do końca z siebie zadowolony, bo tych pojedynków mogłem więcej wygrać. Jedną czy drugą piłkę mogłem lepiej dośrodkować i może by się to przełożyło na remis, wymagam od siebie więcej i po prostu nie jestem usatysfakcjonowany tym, że nie pomogłem doprowadzić do remisu. Jak najbardziej, po to tutaj jestem, żeby dawać coś ekstra, żeby dać coś od siebie i pomagać naszej reprezentacji. Też właśnie tak jak pan wspomniał, nie chcę, żeby to była jednorazowa przygoda, dlatego chciałem tutaj na dłużej zagościć i zrobię wszystko, żeby tak było. Super, super, atmosfera jest naprawdę bardzo dobra, trener i zawodnicy bardzo fajnie je przyjęli i myślę, że jest na czym budować tą kadrę na przyszłość, na teraźniejszość też. Też myślę, że w tym kolejnym meczu powalczymy o 3 punkty.
Który z polskich piłkarzy zrobił na tobie największe wrażenie na treningu?
Ogólny poziom jest bardzo wysoki, także nie chciałbym nikogo wyróżniać. Wiadomo, mamy kapitana, który jest jednym z najlepszych zawodników, można powiedzieć nawet w historii piłki, gdzieś tam statystyki nawet o tym świadczą. Piotrek Zieliński też jest super zawodnikiem. Nie chcę wymieniać, bo nie chciałem po prostu kogoś urazić. Wszyscy na bardzo dobrym poziomie po prostu, tak powiem.